Sok z brzozy, tyle że jego esencja. Słuchajcie, zapraszam Was, żebyście zobaczyli, jak to się robi. Więc tak, słuchajcie, 5 litrów zimnej, jeszcze zimna, jeszcze widzicie w piasku, ubrudzonego soku z brzozy. Sok z brzozy generalnie no, ma jakieś tam wartości odżywcze dodatkowe niż woda. Natomiast no, zbytnio bym się tym jakoś nie ekscytował z tego względu, że jakichś takich ludzie piszą jakieś nadludzkie właściwości tego soku z brzozy. Tak nie jest, tak nie jest. I raczej bym się tym jakoś specjalnie nie podniecał i tak dalej. Natomiast można z niego zrobić taki syrop bądź też esencję, no na przykład jakąś dobrą nalewkę. Więc ja w tym wypadku będę to dziś robił. Więc tak, sito bardzo drobne, aby odcedzić wszelkie resztki drewna czy jakieś robaczki, które mogły nam się dostać. No, trochę w garnku jest. Od razu podpalę ogień. Większość to tu plastik od wiercenia nakrętki, bo normalnie robię tak, że wiercę nakrętkę, daję wężyk i od wężyka podłączenie pod drzewko, aby nam spływało. Drzewko, słuchajcie, generalnie to nie ucierpi na tym, od razu mówię. Natomiast musimy odpowiednio zabezpieczyć otwór. I ten otwór można zabezpieczyć dwojako, natomiast ja napycham tam po prostu maści przeciwgrzybicznej, ogrodniczej takiej, aby drzewo po prostu miało troszkę łatwiej się zagoić. I też nie napycham tak, że wiecie, że całkowicie dziurkę likwiduję, chowam po prostu tak odrobinę, Na brzegach, aby po prostu nie dostał się tam żaden grzyb, nic tam nie wpłynęło. No i to po prostu pomaga, bo te drzewa, które miałem, pobierałem, no to cały czas są i mało tego są troszkę większe, więc jest ok. Teraz syrop, tą esencję generalnie doprowadzam do wrzenia. No i zostawiam ją na jakiś czas na pełnym ogniu. Jak macie indukcję, no to wam się nie opłaca, lepiej to zróbcie na jakimś grillu czy coś takiego. A jak macie gaz, no to jeszcze to jest opłacalne w miarę. Więc tak to zostawiam, żeby to po prostu odparowało gdzieś minimum połowę albo nawet troszkę więcej, nie? Więc tak chciałbym z tych 5 litrów około 2 litrów uzyskać i to będzie taka esencja. I co? To tyle, no. Włączam oczywiście okap. Zaraz to zrobię, jak się zagotuje. Włączam okap, zostawiam otwarte okno, bo będzie tutaj troszkę parowało, ale jak ja mam otwarte okno i okap włączony, to jest cyrkulacja powietrza, więc naprawdę nic, dokumentnie nic, nawet zapachów nie czuć w domu. Więc jest ok. Więc jest ok. Dosyć grubą rurę dałem do okapu, także jestem zadowolony. Dobra. To tyle, no co. Na razie to tyle, będę wam pokazywał, jak to się robi, ale no to za dłuższy czas. Mamy już większą część, widzicie, odparowaną. Godzinę mi to zajmuje na takim płomieniu. Także już dostaje takiego fajnego koloru. Jeszcze chwilę sobie potrzymam. Zrobimy taki troszkę może syrop, no to znaczy taki syrop jak klonowy to nie, ale syrop. Już gaz. Weźmiemy lejek. I słuchajcie, już wam pokazuję, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Ojej. Zakręcamy od razu na bieżąco, żeby zapasteryzowało się. Nie wiem, czy ta duża butla ma sens, ale nie mam innej. O, ma. Pięknie. Pod sam koreczek.
Ach, tak to jest. Dobra. Trzeba opłukać to od razu. Dobra, wszystko widzieliście. Słuchajcie, tak to wygląda. Mętne takie w środku ma resztki. To jest naturalne. To jest naturalne. Nie można jej zbyt mocno gotować. To nie jest syrop klonowy, gdzie ma więcej cukru. Tutaj jest więcej po prostu darów od brzozy i gdybyśmy mocniej to gotowali, to no zaczęłyby się palić po prostu, nie? Dlatego 1,5 litra mamy uzbierane, niecałe. No i okej. I to odkładam, słuchajcie. I jak będę miał spirytus, będę rozdrabniał, to zaleję trochę, zrobię taką nalewkę. O brzozie może jeszcze podyskutujemy. Może jeszcze coś zrobimy z soku brzozowego. Może jakąś konfiturę, coś. Zobaczymy. W każdym bądź razie tak to przygotowuję. I taka esencja no, jest no, 10 razy bardziej zdrowsza niż taki sok bezpośrednio. Z tego względu, że no, nie jesteśmy w stanie wypić tak dużo tego, żeby miało tyle elementów, co taka esencja. Dobra, to tyle na ten odcinek. Ja sobie próbowałem wcześniej, także nie będziemy tego próbować teraz. Próbowałem wcześniej przez łyżeczką po prostu z garnka. Ja tu po sokach pomidorowych mam takie dwie buteleczki, plus to, no tak jak zapasteryzujemy, możemy to trzymać latami, nie? Naprawdę latami, jeśli oczywiście ładnie nam wklęśnie się wieczko. Jeśli nie, no to do lodóweczki i tak dalej możemy to bardzo długo trzymać. I co? To tyle w sumie. To tyle. Także może z czasem po prostu pokażę Wam, co z tego robić, bo na to jest mnóstwo zastosowań. Póki co jest sezon, więc ja się zajmę po prostu zbieraniem tej esencji. Buteleczek mam mnóstwo, tych większych, i będę to zbierał, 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 a potem przy momencie, kiedy będą owoce, kiedy będzie no, dużo rzeczy, będę to wykorzystywał. Więc trzeba sobie planować na przyszłość. Dobra, to tyle. Trzymajcie się.